W idealnym stanie nie uchowała się niestety zbyt długo. Sportowo-rekreacyjną oazę na osiedlu Sobieskiego wzięli kilkanaście dni temu na celownik lokalni wandale. Przykre dla mieszkańców efekty ich pobytu widać już z daleka.
Jest tam połamana ławka, zerwana siatka. Podejrzewamy, że no, młodzi ludzie pewnie urządzili tam sobie imprezę.
Pracownicy spółdzielczej administracji mają nadzieję, że wiele w tej sprawie wyjaśni miejski monitoring. Dzień i noc stoi tam bowiem na posterunku jedna z jego kamer. Odnosząc się do wszystkich oczu Wielkiego Brata, zastępca komendanta Straży Miejskiej przestrzega jednak przed zbyt wielkim optymizmem. Macki monitoringu owszem sięgają daleko, ale przecież nie zawsze i nie wszędzie.
Ta kamera widzi nieraz, my to nazywamy wszystko i nic, bo proszę Państwa, kamera obraca się trzysta sześćdziesiąt stopni wokół swojej osi. Operator ma takich kamer na stanowisku dwanaście, więc jeżeli y, widzi tutaj w danym momencie, gdzie jest, stoimy, no to z tyłu ewentualnie za pana plecami nie będzie już widziała w danym momencie. Dojdzie do zdarzenia, dojdzie do potrącenia, dojdzie do dewastacji, no niestety wtedy to miejsce jest nieobjęte kamerą monitoringu w danym momencie.
Zdarza się też niekiedy uszczuplona obsada operatorów lub chwila nieobecności na stanowisku pracy. To wszystko sprawia, że cały system bywa zawodny. Dlatego, widząc w akcji ludzi niszczących mienie, najlepiej od razu powiadomić o tym, kogo trzeba.
Nie warto takim osobom zwracać uwagi, natomiast warto w sytuacji, kiedy słychać i widać, że coś się dzieje na boisku, zadzwonić na e, numery alarmowe s-, e, służb miejskich, czy policji, czy Straży Miejskiej, e, na pewno zareagują. E, szkoda po prostu, żeby teren, który służy wszystkim mieszkańcom, był tak dewastowany.
Jeżeli widzimy takie zniszczenie mienia, czy sytuację taką, którą należy zgłosić odpowiednim służbom, czy to Straży Miejskiej, czy Policji, to nie bójmy się tego robić na bieżąco, tak? Kamera kamerą, a życie po prostu życiem.
Dla funkcjonariuszy wszelkie sygnały od świadków łamania prawa są niczym krew dla organizmu. Tylko we współpracy ze społeczeństwem służby mogą być naprawdę skuteczne, przy czym swoich informatorów nie muszą one znać z imienia i nazwiska.
Nam czy policji niepotrzebne są dane personalne. Nam potrzebna jest szybka, wiarygodna informacja, sprecyzowana. Zniszczyli, odeszli, potłukli, pobili kogoś i tak dalej, i tak dalej. Wtedy operator może przełączyć na inną kamerę, może ich nagrać, czym się oddalają. Ale takie sytuacje musimy po prostu zgłaszać i tylko i wyłącznie na bieżąco.
Nagrania z monitoringu mogą natomiast być i bardzo często bywają dowodami w sprawie. Obsługujący kamery system archiwizuje je przez trzydzieści dni.